Witam was w odcinku y, mini fabryki jajek. No więc to tak będzie. Y, ta długość, co tu pokazuję, musi być, wynosić dziewięć kratek. Tak samo tutaj i tutaj. No, budujemy ściankę. Y, ścianka tak teraz budujemy na wysokość dwóch i na środku. Teraz y, po bokach tego wkładamy tabliczki. Służą one do tego, żeby woda nie spływała na dół, ba utrzymywała się na tym poziomie. Jak to już zrobimy, budujemy jeszcze jeden poziom w górę. No, mogliśmy wcześniej, ale no, tak się złożyło. Gdy to już mamy, stawiamy jeszcze tutaj, tutaj, wyrabiamy tu taki rowek i tutaj takie. Nalewamy tu i tu wody. Tak samo robimy w drugim. I gdy to już zrobimy, nalewamy tutaj i tutaj. Następnie robimy coś takiego. I nalewamy wody tutaj, żeby była nieruchoma. I tak samo w drugim.
Tu możemy zrobić coś takiego, żeby woda nam tu... Tu będą jajka wylatywać. I teraz budujemy równo z tym y, takie jakby kontenery dla, dla tych, dla kur. I tu tak samo. Możemy, można szybą, żeby tego, żeby było widać po prostu te kury. Tu już można brukiem, tu szybą, tu też. Można zrobić taki pomościk, żeby sobie po prostu no, wychodzić. Można z różnych zrobić, nie musi być to z bruku. No i teraz yy, no jakby musimy umieścić tam kury, żeby one składały jajka. To możemy zabudować. No i gdy po prostu już kury urosną, no moje są, są w tej chwili małe, no i nie składają jajek, ale gdy urosną, te jajka, co one złożą, będą tutaj. Dziękuję za uwagę, myślę, że pomogłem wam. Subskrybujcie mój kanał, filmiki, dodawajcie komentarze, komentujcie. Dziękuję.